Cześć, porozmawiamy dzisiaj o tym, co pisać w mailach do swojej listy mailingowej, żeby były one skuteczne w biznesie, czyli żeby sprzedawały. I ten film jest na skutek wiadomości, które od Was dostaję, a które brzmią mniej więcej tak. Nie umiem pisać newsletterów, które by sprzedawały. Dzielę się wiedzą, no bo trzeba dawać wartość, ale nie umiem w ten sposób sprzedawać. Kiedy zaczynamy budować tą listę, to najczęściej ludzie dzielą się na trzy obozy. Pierwszy obóz to jest właśnie tak jak przykład tej osoby, która do mnie napisała, i to jest taki swojego rodzaju nauczyciel, który daje bardzo dużo wartości w swoich mailach, uczy czegoś, daje informacje, podpowiada, jak coś robić. I to są bardzo takie maile wartościowe faktycznie, które pozwalają działać i coś robić, natomiast one nie sprawiają, że ktoś od Ciebie kupi, bo jeżeli dajesz mu rozwiązania już w tych mailach, to często ci ludzie nawet nie mają czasu spróbować tych wszystkich rozwiązań i mają dużo tej wartości w tych mailach, wiedzą, że to mogą wypróbować i po prostu nie czują potrzeby, żeby kupować więcej, dopóki tego nie wypróbują i to po prostu nie działa. I to nie działa, nie robi Tobie dobrze, Twojemu biznesowi, bo nie sprzedajesz, ale też nie robi dobrze Twoim potencjalnym klientom, bo tak naprawdę lepsze efekty i szybciej efekty mogliby osiągnąć, korzystając z Twojej oferty, a tego nie będą robić. Drugi obóz to są ludzie, którzy nie robią nic innego w mailach, tylko sprzedają. Nie mówię, że za każdym razem, kiedy wysyłają e-mail, to sprzedają, ale często po prostu nie wysyłają maili, wysyłają dopiero jak mają coś do zaoferowania. Także to są tylko maile sprzedażowe. No i to, to jest taki obóz, który możemy nazwać sprzedawca używanych samochodów, który po prostu mówi tylko wtedy, kiedy chce Ci coś sprzedać i to też nie jest dobra strategia. I trzeci obóz to są takie osoby, które jakby chyba potrafią sobie wyobrazić jeden i drugi scenariusz, ale nie mają pomysłu na nic innego i dlatego nie piszą nic. I najczęściej tak jest, że budujemy listę i kończymy w którymś z tych trzech obozów, zamiast skutecznie ją używać. Dlatego dzisiaj chcę Ci podać cztery pomysły na to, co możesz pisać do swojej listy mailingowej, żeby zacząć widzieć efekty, żeby zacząć sprzedawać i żeby równocześnie ten Twój newsletter czy te Twoje maile, żeby były wartościowe dla Twojego odbiorcy. Zapraszam. Ja nazywam się Maja Grugel i razem z Jarkiem prowadzę informator e-przedsiębiorcy, w którym pomagamy skutecznie sprzedawać online, między innymi za pomocą maili. Dlatego jeżeli rozwijasz biznes online, jeżeli są to tematy, które Cię interesują, zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału i włączenia powiadomień, żebyś wiedział, kiedy opublikuję nowy film.
I wracając teraz do tego, co pisać w mailach, żeby były skuteczne, to podam Ci cztery przykłady, bo możliwości jest bardzo, bardzo dużo, natomiast na ten film przygotowałam cztery przykłady maili, które mogą Ci się przydać naprawdę w przeróżnych sytuacjach i za chwilę opowiem, jak je używać i w jakim momencie. E-mail numer jeden to jest klasyczny e-mail sprzedażowy i to jest e-mail, który będzie potrzebny właśnie takiej osobie jak ta, która do mnie napisała, która wie, jak dawać wartość, wie, jak dawać, dużo opisywać, pomagać w swoim mailingu, nie wie, jak sprzedawać. Przede wszystkim, żeby sprzedawać, no to chociaż co jakiś czas trzeba tę ofertę złożyć, bo okazuje się, że jeżeli wysyłamy tylko maile wartościowe, jeżeli tylko po prostu piszemy coś ciekawego do swoich subskrybentów i liczymy na to, że oni sami w pewnym momencie tak się zainteresują, że przeklikają gdzieś i sprawdzą ofertę na Twojej stronie internetowej, no tak to nie działa. Ty musisz wprost powiedzieć im, że coś sprzedajesz, coś oferujesz, bo możesz się zdziwić, że osoby, które czytają Twój newsletter, które mogą go uwielbiać, bo jest pełen wartości, w ogóle mogą nie wiedzieć, że Ty w ogóle coś sprzedajesz. Dlatego od czasu do czasu trzeba wysłać klasyczny e-mail sprzedażowy. I e-mail sprzedażowy to jest zasadniczo prosta sprawa, taki zwyczajny e-mail sprzedażowy, bo to jest e-mail, w którym po prostu piszesz, co masz do zaoferowania, dla kogo to jest dobre, w czym mu to pomoże, tak? Czyli jakby po co miałby z tego skorzystać. I też y, warto jest napisać w tym mailu, dlaczego miałby skorzystać właśnie teraz. I to, dlaczego miałby skorzystać właśnie teraz, często wiąże się z promocjami czy z jakimś innym ograniczeniem ceny. Y, nie będę tutaj rozwijała tego tematu, mówiłam o tym tydzień temu, zostawię gdzieś tu na górze link do tego. Natomiast ten, to nie jest e-mail, który stosujemy tylko w momencie promocji. To jest też e-mail, który możemy zastosować również, żeby po prostu poinformować, co mamy w ofercie. Czyli możemy taki e-mail zastosować na początku, jak ktoś się do nas zapisuje, dobrze jest mieć ustawione takie maile powitalne, jakąś krótką sekwencję powitalną, w której oczywiście wysyłamy to, na co się zapisał, przedstawiamy się, pokazujemy swoje miejsca w sieci, ale potem kolejnym krokiem jest po prostu powiedzenie wprost, co oferujemy, jak można z tego skorzystać, dla kogo to jest dobre. I teraz, jeżeli nasz email marketing opiera się generalnie na, na wartości, cały czas wysyłamy wartość, to co jakiś czas warto jest też wysłać takiego maila, który przypomina o naszej ofercie. Taki e-mail będziemy też stosować oczywiście, jeżeli chcemy zrobić jakąś promocję. No to wysyłamy ten e-mail, w którym mówimy, co jest obecnie na promocji, ile to kosztuje, do kiedy e, trzeba to kupić, żeby skorzystać z promocyjnej ceny. To jest też taki e-mail klasyczny, który będzie otwierał e, okno sprzedażowe, czyli na przykład jeżeli sprzedajemy kurs online i ta sprzedaż jest otwarta tylko co jakiś czas, przez tydzień czy przez dziesięć dni, to to będzie pierwszy e-mail w tej sekwencji sprzedażowej. To będzie też e-mail, który warto wykorzystać, jeżeli wprowadzamy na rynek coś nowego. Natomiast nie warto wysyłać tego maila do swoich kontaktów, jeżeli są to kontakty zimne. Czyli jeżeli mamy zaniedbaną listę mailingową, ktoś się do nas zapisał, otrzymał jakiegoś fajnego P D F a, ale potem przez trzy miesiące nic do niego nie wysyłałeś, to e-mail sprzedażowy nie może być tym pierwszym kontaktem, no ponieważ to jest po prostu niegrzeczne. Ta osoba nie pamięta, kim Ty jesteś, nie ma zbudowanej z Tobą relacji, nie ma zaufania, jest bardzo mała szansa, że skorzysta z tej oferty. Czyli to jest e-mail, który wysyłamy do tych najbardziej zainteresowanych osób, czyli gdzieś na początku, po przedstawieniu się i też jeżeli utrzymujemy stały kontakt, to co jakiś czas możemy wysłać taki e-mail. Drugi rodzaj maila, do którego chciałam Cię zachęcić, to jest mail opowie-, opowiadający historię. I to jest właśnie e-mail, którym możesz rozgrzać swoją publiczność, którym możesz przygotować ją do tego, żeby przy-, wysłać jej ofertę w przyszłości. I e-mail opowiadający historię, no to jest e-mail oparty na storytellingu. Jeżeli mnie znasz, to wiesz, że ja za dużo o storytellingu nie mówię. Wydaje mi się, że niektóre osoby jakby troszkę źle tłumaczą, co to jest ten storytelling, w sensie mówią po prostu opowiadaj jakąś historię, a potem ją jakoś tam powiąż z tym Twoim biznesem. Natomiast ja uważam, że to nie powinno dziać się w ten sposób. Ta historia nie może być od czapy. Ta historia musi być specjalnie dobrana po to, żeby Twojemu subskrybentowi przekazać informacje, których on potrzebuje, na przykład do podjęcia decyzji zakupowej. I jakie to są informacje? No to zależy od tego, co oferujesz, od Twojego biznesu, od poziomu świadomości Twojego klienta. Natomiast najczęściej um, warto sobie odpowiedzieć na takie trzy pytania. Co ten Twój potencjalny klient, który jest na Twojej liście, potrzebuje wiedzieć albo w co potrzebuje uwierzyć, jeżeli chodzi o Ciebie, jeżeli chodzi o Twoje rozwiązanie, albo jeżeli chodzi o niego samego, bo czasami to nie chodzi o Ciebie i o Twoje rozwiązanie, tylko chodzi o to, że on na przykład sam nie wierzy, że będzie mógł coś osiągnąć. Czyli to, na czym się musisz skupić, będzie zależało od tego, co oferujesz, tak? W jednych biznesach jakby rozwiązanie jest dosyć oczywiste, natomiast trzeba się skupić na tym, dlaczego ma wybrać Ciebie, żebyś mu dostarczył tego rozwiązania. W innych chodzi właśnie bardziej o tego klienta, żeby go zmotywować do działania. I żeby to zrobić, wykorzystujesz do tego historię. I nie musisz być jakimś nie wiadomo jakim pisarzem, żeby opowiadać historię w swoich mailach i te historie nie muszą być długie, czasami one mogą być bardzo krótkie. I o tych historiach też chcę, żebyś Ty myślał bardzo szeroko, w sensie ta historia To y, może być Twoja historia, tak? Jak Ty sobie coś tam zmieniłeś, czy coś osiągnąłeś. To może być historia Twojego klienta, to może być case study, albo taka bardziej historia oparta na emocjach, albo historia, którą Ty opowiadasz o współpracy ze swoim klientem. Może to być też historia, którą zasłyszałeś o kimś znanym na przykład. Może to być historia o Twoim znajomym, którą opowiadasz w swoim mailu. To może być też historia taka nie do końca prawdziwa, w sensie absolutnie nie kłam, nie o to mi chodzi, tylko chodzi mi o to, że możesz użyć jakiejś metafory czy jakiejś alegorii, czyli porównać to, co chcesz przekazać, do czegoś, co może być trochę łatwiejsze do wyobrażenia sobie dla Twojego subskrybenta. I tutaj przykładem takiej historii jest, jeżeli zapisałeś się do mnie na coś związanego z mediami społecznościowymi, to dostałeś taką sekwencję maili, w której ja sprzedaję kurs Jarka, skuteczna sprzedaż z pomocą internetu. I tam mam taki e-mail, w którym opowiadam taką historię o wdrapywaniu się na wieżowiec. I, i ta historia mówi o tym, że przykładasz drabinę, chcesz wejść na wieżowiec, chcesz osiągnąć szczyt tego wieżowca, no ale on jest taki wysoki, że jest w chmurach i nie do końca widzisz, gdzie idziesz. I jak dochodzisz, to okazuje się, że doszedłeś, ale nie z tej strony, z której chciałeś, bo znalazłeś garnek z kapustą, a nie garnek z pieniędzmi, który był po drugiej stronie tego wieżowca. I to jest taka historia, takie, taka, taka metafora tego, która jakby opowiada to, że ten kurs akurat to nie jest kurs narzędziowy, taki konkretny, jak coś zrobić, tylko to jest taki kurs, który bardzo dużo uświadamia w tym biznesie online. On jest takim spojrzeniem z lotu ptaka na to, co robisz. To jest taki kurs, kiedy ludzie piszą nam w odpowiedzi na ten kurs, że taka prawda między oczy i że muszą co chwilę sobie go wyłączać i przemyśleć w ogóle to, co robią. I, i dokładnie ta historia jakby ma pokazać temu klientowi, że ten kurs właśnie coś takiego pomoże mu zrozumieć. Także tą, tą historię możesz wykorzystać na bardzo różne sposoby, tylko niech ona będzie powiązana z tym, co potrzebuje wiedzieć Twój klient, żeby się zdecydować na to, co oferujesz. I e-mail numer trzy, który zasadniczo mógłby być podpunktem maila numer dwa, bo można go też zrobić za pomocą historii, to jest e-mail, który zajmuje się obiekcjami Twojego klienta. Każdy z nas, zanim podejmie decyzję zakupową, ma jakieś obiekcje. To jest taki naturalny proces, kiedy zaczynamy się na coś decydować, to po prostu nasz mózg zaczyna nam podpowiadać obiekcje, bo nas chroni. No taka, taka jest jego funkcja i, i zawsze on będzie tak działał, czyli zawsze Twój klient ma jakieś obiekcje. I teraz warto jest w mailach, które mu wysyłasz, nawet niekoniecznie w mailu, w którym składasz mu ofertę, tylko po prostu w tym stałym kontakcie, Zanim jeszcze dojdziesz do tej oferty, zająć się obiekcjami Twojego klienta. I to możesz zrobić też na dużo różnych sposobów. No oczywiście mogą to być historie, tak? Na przykład historie Twoich klientów, w których oni jakby pomimo swoich obiekcji zaczęli działać i, i przyniosło im to efekty. To są bardzo fajne do wykorzystania rzeczy. Natomiast te obiekcje można też zbijać w inny sposób. To mogą być jakieś badania naukowe, dowody, to mogą być też case studies. Co tutaj jest ważne, żeby pamiętać przy tym mailu z obiekcjami, że najczęściej popełniamy taki błąd, że adresujemy te obiekcje, które nam się wydaje, że ma nasz klient. I najczęściej nam się wydaje, że nasz klient, naszego klienta obiekcją jest cena. To jakby wszystkim nam się wydaje, że obiekcją naszego klienta jest cena. Kiedy Twój klient może mieć zupełnie inne obiekcje, czyli ważne jest tutaj, żeby zapytać, być w kontakcie z tym klientem i faktycznie go rozumieć i wiedzieć, jakie on mieć obiekcje i też, żeby sobie uświadamiać, że czasami te jego obiekcje mogą być dla Ciebie trochę dziwne. W sensie e, Ty byś na to nie wpadł, że ludzie mogą mieć takie obiekcje. No żeby podać Ci taki przykład, załóżmy, załóżmy, że Twoja firma sprzedaje panele słoneczne i myślisz, że obiekcją klienta jest cena, no bo one trochę kosztują. Natomiast może się okazać, że ta cena tak bardzo nie zaprząta go, jak to, że na przykład on patrzy za okno, że no tego słońca w Polsce to tak za dużo nie ma i może siedzieć i się martwić, że on sobie zainstaluje te panele, a przez większość roku nie będzie miał prądu, bo, bo nie ma słońca, tak? I to nic, że może dla Ciebie to jest oczywiste, że to tak nie działa i Tobie może się wydawać, że on po prostu powinien przyjść i się Ciebie spytać o to, natomiast ludzie tak się nie zachowują, a takie coś może blokować ich przed podjęciem jakiejkolwiek um, działania w stronę dowiedzenia się więcej o Twojej ofercie i, i warto po prostu takimi obiekcjami się zająć i mieć to wytłumaczone, żeby Twój klient to wiedział, zanim mu wprost złożysz ofertę, żeby z Tobą porozmawiał i na przykład dostał wycenę na te panele. Innym przykładem takiego maila będzie e-mail, którego jeszcze nie napisałam, ale na, napiszę, ponieważ teraz wydaję nowy kurs, który będzie się nazywał Zestaw do e-mail marketingu i to będzie kurs, który będzie dostarczał nie tylko szablonów maili na dwa lata, bo to będzie jakby głównym jego, główną jego wartością, że dostaniesz szablony maili, które możesz użyć w swoim mailingu, jeżeli nie wiesz, co pisać, ale będę tam też uczyła o tym właśnie, jak podchodzić do listy, co jest ważne przy tym pisaniu maili, jak zarządzać sobie tą listą. Także takie podstawowe sprawy, bo bardzo dużo osób uczy, co, co na początku zrobić, jak budować tą listę, jak zrobić ten lead magnet, natomiast potem widzę, że ludzie budują tą listę, a potem nie wiedzą, co z nią zrobić, więc ten mój kurs będzie tym drugim krokiem, co potem z tą listą robić, jak ją traktować, jak jej używać.
I będę pisała maile, które będą sprzedawały ten kurs. I już wiem, że są osoby, które mają taką obiekcję, że lista mailingowa nie działa. I nieważne, że ja już w wielu filmach u mnie na kanale o tym mówiłam, że piszę o tym dużo w mailach, że mogły czytać te maile. Nawet nieważne to, że będą to osoby, które kupiły z maili u mnie czasami nie jeden, a kilka już produktów, one dalej nie wierzą, że ta lista działa. Najczęściej na skutek rozmowy ze znajomymi, kiedy się ich pytają, czy ty otwierasz maile, czy ty z nich kupujesz i wtedy wszyscy mówią, nie, nie, ja nie otwieram żadnych maili, ja tam się zapisałem, w ogóle milion, milion maili do mnie przychodzi na skrzynkę, ja ich nie otwieram, nie kupuję z nich, w ogóle to bez sensu, to nie ma prawa działać. I taka osoba nie zdecyduje się na ten mój kurs, jeżeli ona uważa, że ten kurs nie ma prawa działać, bo tak ustaliła ze swoimi znajomymi przy piwie, tak? Więc będę musiała się zająć tą obiekcją. I wiem, że nie mogę liczyć na to, że, że, że większość tych osób sobie usiądzie i przeanalizuje, no dobra, no ale tej dziewczyny maile czytam, od niej kupuję, z maila właśnie, tak? Wydaje nam się, że to powinno tak logicznie działać, no ale my tak nie działamy i jakby nie ma co się na to obrażać, tylko trzeba z tym pracować. I na koniec zostawiłam Ci czwarty e-mail, taka wisienka na torcie, inny zupełnie niż pozostałe. To, to jest e-mail, którego zadaniem jest generowanie kliknięć, czyli który nazwałam e-mail kliknij mnie. I taki e-mail, on może przybierać różne postaci. Taką najbardziej klasyczną postacią tego maila to jest e-mail, który zaprasza do jakiejś treści, czyli publikujesz jakieś treści, podcast nagrywasz albo filmy na YouTube'a kręcisz, piszesz bloga, albo piszesz artykuły na LinkedIn, obojętnie co. Regularnie tam gdzieś publikujesz, masz listę, no i wysyłasz do tej listy maila, zapraszając na te publikacje. Także to jest taki klasyczny przykład, myślę, że każdy wie, o co chodzi. To jest dosyć krótki e-mail, w którym oczywiście jest link do tej treści, no i też dobrze, jeżeli tam jest taki haczyk, czyli pierwsze zdanie, które mówi, o czym to jest, po co to jest, dla kogo to jest, dlaczego to ma być ciekawe. Mo- mogą być takie wypunktowane korzyści z obejrzenia tego materiału, no i ten link, jak przejść i gdzie ten materiał, gdzie te treści skonsumować. Prosta sprawa. Ale ten e-mail można też wykorzystać w inny sposób, ponieważ to jest e-mail, który może też być taki bardzo krótki, lakoniczny, wzbudzać ciekawość i zachęcać do, do kliknięcia i dopiero po kliknięciu będzie więcej informacji i będzie coś tam się dalej ciekawego działo. I taki e-mail warto jest wykorzystywać do tego, żeby nawiązać od nowa kontakt z taką troszkę może uśpioną listą mailingową, ale ten e-mail możesz też wykorzystać w mailach bezpośrednich, takich osobistych, czy jak to nazwać, do Twoich klientów, żeby ożywić kontakt z osobą, z którą na przykład już wymieniałeś jakieś wyceny i ten kontakt zawisł na tym, że ta osoba musi o tym pomyśleć i wydaje się być już jakby skończony żeby ten kontakt odnowić i zachęcić ją do tego, żeby jednak podjęła decyzję. I ten e-mail może być taki krótki, jak to: Maja, czy dalej interesuje Cię, i tutaj wstawiasz oczywiście swój temat, tak? Czy dalej interesuje Cię, żeby schudnąć? Albo czy dalej interesuje Cię, żeby zwiększyć swoją sprzedaż z pomocą internetu, ja bym mogła napisać. I tyle, nic więcej do tego maila nie dodajesz. I wtedy zadaniem tego maila akurat nie będzie kliknięcie, co odpisanie Tobie i właśnie na nowo obudzenie tego kontaktu. Ja mówię na serio, czasami wysłanie takiego po prostu lakonicznego maila powoduje naprawdę reakcję, bo ludzie są przyzwyczajeni do tego, że każdy do nich pisze, przepraszam, proszę, dziękuję, w ogóle przepraszam, że piszę, żeby się znowu zapytać, czy pan jest jeszcze zainteresowany. Do tego są przyzwyczajeni i to po nich za przeproszeniem spływa jak po kaczce. A jak wyślesz mu taki krótki e-mail na przykład, ponieważ nie otrzymałem żadnej informacji zwrotnej do tej pory, zakładam, że pańskie priorytety się zmieniły. I nie dodajesz nic więcej, nie przepraszasz, nie prosisz, nie tłumaczysz nic więcej, wysyłasz tylko taki e-mail, no to w tych osobach zaczyna, powstaje takie zjawisko FOMO, Fear of Missing Out, czyli zjawisko, że o kurczę, no to dobra, to ten facet się wycofuje, to już nie mam tej możliwości, żeby z tego skorzystać, bo najczęściej klient zawiesza się na tym, że dobra, tu jest ktoś taki, on coś oferuje, to mam tam trochę obgadane, no to jak będę gotowy, to z tego skorzystam. I nie ma, nie ma tego wyzwalacza, który wyzwoliłby tą decyzję zakupową, bo on tą decyzję może odkładać w nieskończoność, no bo wiadomo, zawsze się zdarzą jakieś sprawy nagłe, jakieś sprawy, które wydają się ważniejsze, a jak nie ważniejsze, to pilniejsze i odkłada tą decyzję w nieskończoność. Natomiast kiedy dostaje takiego maila, to, to powoduje, że w nim taka narasta mm, świadomość, że aha, aha, to może nie jest tak, że ja zawsze mogę z tego skorzystać, to się jakby może mi tutaj skończyć. I na tym polega siła tego maila, że on powoduje, że ludzie po prostu od nowa jakby stwierdzają, dobra, to jest czas podjąć tą decyzję i wiele z nich, jeżeli wcześniej już byli przekonani, tylko odkładali tę decyzję, wiele z nich się po prostu decyduje. I to nie jest coś, co ja sobie tutaj teraz wymyśliłam i, i co ona gada. To są propozycje ludzi, którzy naprawdę zajmują się sprzedażą i od dawna mają to przebadane i sprawdzone. Zostawię Ci linki pod spodem, to są linki do stron po angielsku, są ludzie, którzy po prostu napisali o tym całą stronę. Kai Davis, te, to zdanie, które cytowałam przed chwilą, było z Kai Davis, Kai Davis i on ma taką stronę poświęconą właśnie temu krótkiemu mailowi. Ta strona nazywa się The Magic Email. Natomiast jest też facet, który napisał e-booka na temat właśnie takiego krótkiego maila.
Ten e-book nazywa się jakoś tak o mailu na dziewięć słów, który ożywia martwe leady. Tego e-booka można pobrać za darmo z jego strony, jeżeli czytasz po angielsku, to też zostawię Ci link, jeżeli Cię to interesuje. Natomiast tutaj w tym filmie chciałam pokazać jako ciekawostkę, że te maile naprawdę nie muszą być cały czas takie same, nie muszą być wszystkie takie ugrzecznione i pod jedno, pod jedno modełko. Nawet dobrze jest je trochę zmieniać, dobrze jest używać różnych maili w różnych sytuacjach, dobrze jest rozumieć, po co jakiego maila używasz. I dobrze jest też czasami zaskoczyć tego subskrybenta, żeby on jakby nie był uśpiony tym, że to jest ciągle to samo. Dlatego jeżeli interesuje Cię bardziej jeszcze, co pisać w mailach, żeby sprzedawać, jakie są inne możliwości na to, żeby sprzedawać, jak prowadzić swoją listę mailingową w ogóle, żeby ona była dla Ciebie bardzo skutecznym narzędziem w biznesie online, to zapraszam Cię do pobrania. Mam do pobrania szablony, trzy szablony skutecznych maili i do nich też dołączę taki mini kurs e-mail, który będzie mówił o zarządzaniu swoją listą mailingową. Myślę, że dla każdego, kto jest w biznesie online albo chce promować swój biznes online, za, swój biznes za pomocą narzędzi online, to będzie bardzo ciekawe, to będą bardzo ciekawe treści, dlatego zapraszam, link zostawię pod tym filmem. A ja dziękuję Ci za dzisiaj i do następnego maila. Trzymaj się, cześć.